Ależ tu widoki są. A my tymczasem wybieramy się dzisiaj do Dubrownika. Także zapraszamy, jedziemy. Witajcie wszyscy z Dubrownika. Jesteśmy aktualnie na murach. Także zapraszamy Was na spacer po okolicy.
Gdzie? O, armata. Armatka.
No. Dobre schodki.
Die Boote schon.
Mogłem lepszy rzut pójdzie selfie. Mogłem później do selfie. No. Przepiękne tutaj są widoki. Tam w oddali widać jakąś wysepkę. To może my na tej wysepce siedzimy. <laughs> No. Ale powiem wam szczerze, że się opłacało tutaj wejść. Troszeczkę schodków jest. 35 euro koszt jednego biletu. Także stosunkowo za co się płaci, to się naprawdę opłaca. Co chwilę są jakieś restauracyjki, można zjeść, wody się napić, bo jednak to jest wymagające troszeczkę podróż po tych schodach. A dzisiaj daje słonko równo, mamy.
Dzwoni.
O. Jaki numer?
Plus 48 729.
Tak, telemarketer. O, tu mamy ładną wysepkę. Jakby ci się koszulka spociła, to jest na zmianę. <laughs> A normalnie, jestem zadowolony z tej wycieczki dzisiejszej. Dzień dobry panu. Śpimy? Kici, kici. A wygrzewać. Nie dotykaj, nie dotykaj, nie dotykaj, nie dotykaj, daj im spać. Nie zaczepiaj kotka. <clears throat> Dobra, lecimy sobie dalej. Uważaj, to troszeczkę śliskie te podłogi. Tutaj mają. No, kamienie już wyślizgane. Więc trzeba troszeczkę być ostrożnym, bo można niechcąco. O, tam w dół. Co ja bym dał, żeby zaraz się na takiej łodzi znaleźć. Dobra. Kolejne schody, tym razem w dół. O, przewiew, ale tu nie było tego.
No to widziałem, to boisko. Co? A, jaskinia. To tunel pod górą, nie jaskinia, ty. <laughs> No do jaskini by chciała wejść. Skacz i płyń.
And war maybe renovating them. So again, new part of the city walls. The old town is mostly bombed. But now when you're walking in the old town, you wouldn't say, right, that the war was. Because probably they wanted to destroy the oldest part. But what is interesting, they've been on the hill above. So up there. And they were throwing bombs in the third perspective. They wanted to bury, so they wanted to grenade from all of the island. It's a beautiful island, green forest, so we
Chociaż troszeczkę wiaterku jest. To przyjemnie, ale na początku po tych pierwszych schodach. O Jezu, strome. O, mówię wam. <laughs> Zabytkowa armata. <clears throat> Ciekawe, jak to strzelało kiedyś. Ładnie. Co? Mi? No. Dzwonnica. Można sobie tutaj pamiątki kupić.
How much for this one? Thank you. També, mira, mira aquí també. ¿Qué quiero decir? La cara. ¿Qué? ¿Qué pasa? Que te cubras un poco la cara, que te vas a poner roja.
I znowu schody, znowu schodki. Jeszcze upał taki dobija. No ale cóż, jakoś musimy dać sobie radę. Kto jak to, jak nie my. <laughs> Co ma na górę? Albo na dół.
O sea, la vista de cómo el pueblo no, vamos, no las tienes. Nosotros estuvimos en Oporto el otro hace 2 o 3 semanas y fíjate, estuvimos arriba de Oporto también.
C'est bon, là, je vais le recevoir, mais je pensais juste que ça allait être automatiquement.
O, tu jeszcze wejście na górę jest. A co tutaj jest? Też takie na armaty były. Ktoś, jak wiesz, chciał napaść. To go z armaty. Tak, kulą. Ale przynajmniej tu trochę chłodniej jest. To aż tam wysoko idziemy.
Tam, tam?
Tam te mury prowadzą. A nam już zapas wody się kończy. Kurczę. Mam nadzieję, że jakaś pijalnia wody będzie po drodze. Ale to świetnie wygląda z góry, no nie?
Rewelacyjnie.
Rewelacyjnie.
Dobrze, później będziemy chodzić tam w cieniu.
<laughs> Oby. Ale pierwsze to, co ja zrobię, to muszę się posilić i wodę wypić z wanny. Aha. Teraz schody to dzisiaj wykończą. Prawie dziennie po 8-10 km robiliśmy. Wystarczyło troszeczkę słoneczka, schodów i wszystko.
My się przytrzymaliśmy w restauracyjce na murach Dubrownika. Troszeczkę ochłonąć, troszeczkę posiedzieć w czymś chłodnym. Odrobinę zażyć złotych, przepięknych, smacznych napoi orzeźwiających. No i powiem wam, że ceny są tu takie, że za dwa piwa plus jeszcze wodę niegazowaną zapłaciliśmy 17 euro. Także już czuć tu taką różnicę cenową. Chyba tak, prawda? Podwójnie mniej więcej jest. Na słońce nas tak niestety wymęczyło, że trzeba było gdzieś się schować, no bo to nie idzie inaczej. Także chwilkę ochłody, chwilkę posiedzimy i ruszamy dalej. Jeszcze sporo mamy do zwiedzenia dzisiejszego dnia. A od razu sił człowiek nabrał po spożyciu płynów. Ale tu pięknie jest, rewelacyjnie. Patrzcie sami. Idziemy tam teraz, tam, o tam, tak jak pokazuję, tam na samą górę. Jednak przerwa bardzo dobrze zrobiła. Tam przynajmniej chłodno było.
Panie.
Ciekawe, czy tu jest jakiś ticket dodatkowy. O. Idziesz?
Idę.
To chodź, chodź, chodź.
Blokam się.
Jest. Wow.
I will see you. I don't know where are you guys from here?
No, we're like
Inside the walls, but you can see our
Oh, you're staying inside. Yeah, we are.
To mało powiedziane.
We're just to the left of the ruins.
The
Oh, nice.
Pale terracotta tiles.
Yeah.
With like how it goes, like up, down,
Trzeba tu będzie zdjęcie strzelić.
Yeah.
And then ruins. That's our place. That's where we're staying.
Widok z wieżyczki obserwacyjnej. Robi wrażenie. Masz, popatrz. Z tej strony. I tam piraci płyną. <laughs> No i teraz już z górki mamy. Już schody się kończą. Pod górę bynajmniej, a nie jeszcze tam, jak pójdziemy. Tylko chyba co, najpierw chyba się przejdziemy tym starym miastem, wyczaimy, jak tam iść.
Mhm.
Bo tam jakaś taka ścieżka była. Zresztą zobaczymy, znajdziemy i pokażemy. O ile się mnie bateryjka nie skończy. Palma. A, to okienko małe ci tam było, widzisz?
Mhm.
Elegancko. Uważaj, bo ślisko. Bo będzie boom!
Zjada na sam kosmetyku.
No, żebyś z powrotem kółka nie zatoczyła. Jak przejdziesz przegapisz wyjście. Ruch w jedną stronę, pamiętaj. Hop, hop, hop. Dobra, zerkniemy. No też takie uliczki są fajne.
Ogródeczki.
Ekstra.
Kapustka rośnie, piorek.
No i śniadanie mamy zapewnione. <laughs>
D, vitamin 3 3. D, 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 D 3. Vitamin D, D, D.
A o co chodzi?
Smile, beautiful. <laughs> Thank you.
My czekamy, jeszcze dalej idziemy, tak? Bo tu jest jeszcze jedno zejście do miasta. Dołem. Exit, a my pójdziemy górą. Chyba że to jest zejście, a tam jest tylko punkt widokowy. Zaraz zobaczymy.
Hey, the best duck.
A jednak tu idzie na punkt widokowy. Z innej perspektywy. Dobrze. Aha. To nie było tylko wejście tam na tamten ten, nie? Gdzie ta armata stoi. Może ona nabita? Odpaliliby jedną.